Hej, jestem dziadek Mariusz. Przeczytam dla was historię Czesne dla Jane i Gillian z książki Czy naprawdę sabat jest wyjątkowy? Zapadł zmrok i wszystkie światła w domu były już zgaszone. Mimo to nie dla wszystkich dzień dobiegł końca. W sypialni rodziców dobiegały odgłosy cichej rozmowy mamy i taty. Rozmawiali o domowym budżecie i sprawach finansowych z nutką zmartwienia w głosie i nie chcieli, aby dzieci ich usłyszały. Ale czy koniecznie musimy wypisać dzieci ze szkoły kościelnej? Zapytała mama. No cóż, odpowiedział tata, musimy zapłacić za mleko, chleb, warzywa, ubrania, opłacić rachunki i lekarzy. Tata dodał sobie to wszystko w myślach. Gdy skończył liczyć, porównał wynik z zawartością portfela. Nie zostało mu nic. Absolutnie żadnych pieniędzy na opłacenie czesnego. A czesne to opłata za szkołę. W drugim pokoju Jane i Gillian prowadziły podobną dyskusję, szepcząc pod kołdrą. Domyśliły się, że w domu brakuje pieniędzy i zdały sobie sprawę, że jedyne, na czym można by zaoszczędzić, to opłaty za szkołę kościelną. Jak trzeba iść do szkoły publicznej, to trzeba, powiedziała Jane. Ale wątpię, że mają tam tak miłą nauczycielkę jak pani Susan. A poza tym, co to za szkoła bez Aliny, jęknęła Gillian. Kilka sekund później dodała, nie wierzę, że Pan Bóg chce, abyśmy opuściły tę szkołę. Jakoś zdobędziemy pieniądze na czesne. Zapadła cisza. A dzieci ogarnął sen. Ale nawet w snach dziewczynki widziały dolary, centy i rachunki za czesne. Następnego dnia, gdy tata był zajęty produkcją mebli przy swoim stanowisku, właściciel firmy podszedł do niego i zaczął rozmowę. E, biznes się rozkręca, a ja chcę, żebyś został kierownikiem nowego wydziału, który otwieram, powiedział szef. E, dobrze radzisz sobie z ludźmi i wiem, że jesteś uczciwym chrześcijaninem. Potem dodał długo oczekiwane słowa. Oczywiście dostaniesz podwyżkę. No i patrzcie, dziewczynki, powiedział tata, kiedy wrócił do domu. Pan Bóg zesłał pieniądze na szkołę kościelną.
Nadszedł piątek, a szef wezwał tatę na rozmowę. Słuchaj, jest mi strasznie przykro, ale dziś wieczorem mamy w zakładzie spotkanie ze sprzedawcą, który zaprezentuje nam nową ofertę. Jako kierownik powinieneś się z nią zapoznać. Znam twoje przekonania na temat sabatu i obiecuję, że to się więcej nie powtórzy. Ale wiesz, no umówiłem się ze sprzedawcą, zanim stałeś się kierownikiem. Tylko ten jeden raz. Jeden raz nie zaszkodzi, prawda? Tylko jeden raz. Słowa przeleciały tacie przez umysł. Tylko raz, ale to by jednak zaszkodziło. Zaniżyłby swoje standardy. Przykro mi, proszę pana, powiedział. Ja po prostu nie mogę. W następnym tygodniu, kiedy nadarzyła się sposobność, tata dziewczynek zagadnął swojego szefa. Jeśli moja religia ma w jakikolwiek sposób zaszkodzić pana interesom, wolałbym nie być kierownikiem. Zrozumiem, jeśli przydzieli pan kogo innego na to stanowisko. Skoro tak uważasz, w porządku, odpowiedział szef. Tata nie był w stanie wyrazić swoich myśli. Tego wieczoru znów musiał przeprowadzić trudną rozmowę z córkami. Wygląda na to, że jednak nie będziecie chodzić do szkoły kościelnej, powiedział smutnym głosem. Nie martw się. Pan Bóg i na to coś poradzi. Dziewczynki pocieszały się nawzajem. Piątek był dniem wypłaty. A tata znalazł w swojej kopercie więcej pieniędzy, niż dostałby nawet jako kierownik wydziału. Uznał, że nastąpiła pomyłka. Następnie straszna myśl przyszła mu do głowy. A jeśli szef chce mnie w ten sposób zwolnić? Może to premia na pocieszenie? Wchodząc do biura szefa, tata opuścił ręce w geście rezygnacji. Dostałem za dużo pieniędzy, proszę pana. Tak, wiem o tym. Zapadła niezręczna cisza. Następnie szef powiedział: Nie będę już dłużej potrzebował twojej pomocy na stanowisku kierownika wydziału. No tak, przeczuwałem to, pomyślał tata. Teraz jestem bezrobotny.
Tak jest, szef mówił dalej. Temu zakładowi potrzebny jest kierownik produkcji i ty nim zostajesz. Kierownik produkcji? Tacie kręciło się w głowie. To znaczyło, że będzie za co opłacić czesne dla dziewczynek, a nawet jeszcze trochę zaoszczędzić. Wiedział, że gdzieś w Biblii jest tekst mówiący o tym, że Pan Bóg jest w stanie zrobić więcej niż to, o co prosimy, ale w tej chwili nie mógł sobie przypomnieć dokładnych słów. Wiedziałem, że Pan Bóg pozwoli nam zostać w szkole kościelnej, zakrzyknęła triumfalnie Gillian, wskazując na tekst z listu do Efezjan, trzeci rozdział, od dwudziestu do dwudziestu jeden. Temu zaś, który według mocy działającej w nas potrafi daleko więcej uczynić ponad to wszystko, o co prosimy, albo o czym myślimy, temu niech będzie chwała.